Cześć, to Ewelina i dzisiaj będzie przegląd z New Yorker. Jeżeli myślisz, że New Yorker to sklep tylko dla młodych, no to zapewniam Cię, że tak nie jest. Zerkamy sobie teraz na propozycję sklepu, czyli wystawę. Zobaczcie, widzicie to? Po prostu zima. Tutaj już nie czuć jesieni, nie, nie, nie. Konkretnie pachnie zimowo. Przegląd czas start. My już jesteśmy w środku i zobaczcie na pierwszą pozycję, jaką tutaj pokazuję, dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych. To jest taki płaszcz, futerko płaszcz, rewelacyjnie wyglądający. Słuchajcie, te futerka teraz z sieciówek naprawdę wyglądają całkiem fajnie. One już nie są takie bardzo plastikowe. Na to zwracam <laughs> bardzo uwagę, żeby to właśnie nie wyglądało tak mega tandetnie, sztucznie i plastikowo. Tutaj kolejna propozycja. Sporo dziewczyn widziałam właśnie w tym wdzianku. Kurteczka ze sztucznej skóry z takim mm, futerkiem. dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych. Kolorek beżowy. Świetnie to wygląda, mi to po prostu pachnie y, takimi, wiecie, góralskimi jakimiś strojami, gdzieś jakbym była w górach, no nie wiem, ja to tak gdzieś tam widzę. Gdzieś ta też owieczka tutaj mm, mi tak pasuje. No i y, coś y, bardzo zbliżonego i podobnego. Właśnie przed chwilką Wam pokazywałam, ale my patrzymy dalej, słuchajcie, i dalej jesteśmy w tematyce y, futerkowej. sto sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Tutaj futerko zapinane na zamek z kołnierzem. Na górze mamy to samo, ale w kolorku białym. Zobaczcie, kieszenie kryte. Bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Mamy teraz coś innego. dwieście trzydzieści dziewięć złotych. Jest to właśnie ciekawa propozycja, bo kolorystycznie to nie jest tak futerkowo. Tak jak na przykład tutaj widzicie, to można powiedzieć, że to taki kolorek, no, futerkowy. E, też jest kaptur, więc jest ciekawie. I te zapięcia też są różne, no bo na przykład mamy na zameczek, na guziki, na haftki, na zatrzaski, także po prostu te zapięcia w tych mm, futerkach są rozmaite, tak jak na przykład tutaj. Zobaczcie, jakie ciekawe futerko. Ja myślałam najpierw, że tutaj będzie takie, o, jakieś zawiązywane coś. Tak patrzyłam, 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 ale zaraz Wam pokażę.
Jak to wygląda właśnie tutaj są takie, o, zatrzaski. W ten sposób, nawet w razie czego mamy, jakby ktoś pogubił. No i zaraz zerkniemy też sobie na cenę, jak to wygląda cenowo. dwieście trzydzieści dziewięć złotych. Na dole, słuchajcie, po prostu ja sobie przypominam, jak ja miałam coś podobnego, ale to jest cieniutkie, to wygląda na grube, ale to jest, serio Wam mówię, cieniutkie. O, nawet widać, widzicie? Moje dłonie przez to po <laughs> prostu było widać. dwieście trzydzieści dziewięć złotych. Chciałam Wam teraz pokazać coś sweterkowego, osiemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć i tutaj już mamy tak naprawdę zimowo. Obok fajne, e, widzieliście to? <laughs> Skarpety. Mamy też bluzy i to wszystko już naprawdę tak czuć e, takim klimatem, już sami zresztą widzicie. sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, rewelacyjny, długi sweter, e, taki świąteczno-zimowy. A tutaj mamy bardzo ładnie wykonaną bluzę i świetnie prezentującą się. sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć. Jak widzicie, u mnie nudy nie ma, e, czyli patrzymy sobie na różnego typu rzeczy, które właśnie są w tym sklepie. To jest gruba bluza i ja po prostu, e, nie dałabym rady. sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć, ale dla dziewczyn, które są zmarzluchami dziewczyny, no to jak najbardziej takie bluzy cieplutkie, milutkie, jak najbardziej są dla Was. Zresztą wiem, że niektóre, e, dziewczęta, e, zamiast kurtek to właśnie, mm, tego, tego typu bluzy grube, e, no, przydziewają. A tu kolejna bardzo ładna bluza. Zaraz zerkniemy sobie cenowo, jak to wygląda. sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć i ona ma takie metalowe, jak widzicie, elementy. I to czyni ją właśnie, mm, taką świetnie wyglądającą rzeczą. No i czas na bieliznę, słuchajcie, zobaczcie, też w klimacie uważam, że takim bardzo już, e, zimowo-świątecznym. sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć to cena stanika. Natomiast majtki tutaj takie typowo stringi dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć.
Bardzo spodobał mi się ten komplecik, taki mm, delikatny, kobiecy, sensualny. pięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt pięć. I powiem Wam, że faktycznie w tych sieciówkach to mamy mm, no, te staniczki na mniejsze biusty. I ja wiem, że Wy dziewczyny z większymi biustami, no niestety tutaj nie możecie znaleźć czegoś dla siebie. Śliczne te majtki. dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt pięć. Zobaczcie, jak to fajnie wszystko razem wygląda. No i jeżeli chodzi o bieliznę, to dzisiaj to na tyle by było. Właściwie to zbliżamy się do końca dzisiejszego przeglądu. I pamiętajcie, że ja patrzę na Wasze reakcje, czy chcecie, żebym częściej bywała na przykład w tym sklepie, to wtedy patrzę, jak jest sklikany ten filmik, czy jest udostępniany, podbijany, lajkowany, czy właśnie komentujcie, komentujcie, nie bójcie się komentarzy, ja uwielbiam Wasze komentarze, to po prostu bardzo, bardzo mnie raduje. Zobaczcie na ten topik jeszcze. No muszę Wam pokazać. czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Taka jest jego cena. I pamiętajcie, że ja jestem tutaj dla Was i wskakuję jutro o godzinie szesnastej szesnaście, jak co dzień.